Dom morderstw. Na cichej ulicy mieszkalnej w małym miasteczku stoi stary, biały, drewniany dom. W ciemny wieczór przy bliższym spojrzeniu zauważycie, że jego drzwi i okna są szczelnie zamknięte i zasłonięte. Drewniana latryna na podwórku sugeruje, że ten dom nie pasuje do dwudziestego pierwszego wieku, ale w jakiś sposób należy do innej epoki lub historii. Zniszczony przez warunki atmosferyczne znak wiszący na zrujnowanym ganku frontowym ostrzega zamiast witać. Ten dom jest znany jako Dom Morderstw. Jego ściany wciąż chronią tożsamość mordercy lub morderców, którzy dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwunastego roku zatłukli na śmierć całą rodzinę Josiah Moore'a i dwóch gości. Prawie dziewięćdziesiąt siedem lat później Dom Tajemnic wciąż przyciąga wielu odwiedzających. Niektórym wydaje się, że dom przemawia. Wizyty badaczy zjawisk paranormalnych dostarczyły dowodów audio, wideo i fotograficznych na aktywność paranormalną. Wycieczki po domu były przerywane przez dziecięce głosy, spadające lampy, poruszające się drabiny i latające przedmioty. Wielu świadków potwierdziło obecność duchów w tym domu, a niektórzy twierdzą, że się z nimi komunikowali.